Witam, witam was serdecznie w kolejnym odcinku z F S A dwadzieścia dwa na mapce Kolonia. Oczywiście młody na gospodarstwie. W co dzisiejszym odcinku? A w dzisiejszym odcinku będziemy uprawę robić. Tutaj już belki już mam poprzywożone. Tutaj przyczepę od kolegi na belki wynająłem, żeby to pozwozić przed deszczem. Yy, jeszcze takie coś, yy, kupiłem drugi ciągnik, jedną mam czterdziestkę, teraz mam sześćdziesiątkę. trzydziestki nic nie znalazłem w końcu. Mówię, kupię sześćdziesiątkę i będzie sześćdziesiątka. I tyle, ja się tam męczyć nie będę męczył. Tutaj tak to nie, to nie ma tym małej trzydziestki, sprawdzam, tyle nie ma, więc musi być ta sześćdziesiątka taka z turem oczywiście, bo już z turem wziąłem tutaj wszystko elegancko. Woda sprawdzana, więc wszystko z turem tutaj jest elegancko, pasuje mi tu tur. E, nie mówię, że nie. Dobra, palimy. I jeszcze jeden, e, jeszcze jedna sprawa, przeszedłem na tą, na skrzynię manualną, bo już mnie tak zaczął wkurzać. Ustawimy sobie bieg taki, no zobaczymy, z trójeczki, no trochę przesada, ale trójeczka może być, może być, będziemy trójeczką jeździć. Będzie ładnie go słychać. No niestety musiałem tak zrobić, bo już mnie tak zaczęło irytować tutaj te biegi. Jechałem cały czas, sam pod górkę zmieniał. Tak to zawsze pod kontrolą będziesz mógł na tej serii, chociaż będę mógł sobie pograć trochę tak na biegach, bo jeszcze nie grałem. Mam tu mniej więcej poustawiane co i jak mam robić, może się jakoś uda. Eee, no jakoś to będzie funkcjonować, mam nadzieję. Uprawę robimy pożniwną, nie mam talerzówki, więc... Eee, oj, nie to. Hmm, więc będziemy jeździć na tym. Eee, no też taki... Ta, ta sprężynówka agregat robi uprawny, więc no niech będzie tak. Dobra. I trójeczkę zapinamy i ogień jedziemy. No niestety muszę tu sobie pobawić się z tymi biegami, żeby to jakoś funkcjonowało. No niestety muszę tak zrobić, bo już mnie tak zaczęło irytować, że no sam sobie biegi zmienia nie może, zjeżdża, piątki sobie wrzucam, mówię, ja nie mogę tam. Jednak trzeba się przełamać i zacząć grać na tych biegach, chociaż na tej serii, bo na tamtej serii no tak ciężko mi było z tymi biegami. Tu też te ćwiartki bym musiał jakoś jeszcze ćwiartki podpisać, żeby zmieniać te ćwiartki i tak dalej. Tutaj zresztą znaczy ćwiartki. E, szo, ten, no, polne i soszowe, szosz, szybsze i wolne, szosowe, sosowe, szosowe, sosowe chyba, a czym dobra już. Nie chcę mi się dzisiaj, że jestem zmęczony. Robótka była e, z rana, więc ja już mi się nie chce tam. Żółwi zając, o, i będzie elegancko, tak będzie najlepiej. E, tutaj muszę jeszcze z tym wstecznym się pom-, po, muszę przyzwyczaić się po prostu, że on, ale mi się tu bieg rzucił. Dobra, opuść.
Ruszamy dwójki i pyk, sprzęgiełko i, i trójeczkę mamy. Mm, więc no, tak pobawimy się trochę, pokombinujemy. Będę się uczył tutaj gry na manualu, ale da się radę. Trochę porobimy, a raczej taki krótki odcinek będzie, bo raczej tutaj tylko takie, upra-, takie prace pożniwne wam nagram. Tam i tutaj tak nie mam wszystko pozajmowane, żeby po... Tu miałem jeszcze na myśli jechać pod obornik, podjechać i przywieźć. Ale mam przyczepę zajętą i chyba będzie trzeba nad jakąś drugą przyczepą pomyśleć, no bo jedna już na zboże cały czas leży. Jeszcze kukurydzę sąsiad będzie musiał przyjechać mi skosić. Ale to tam... Nie, nie wiem po co ja tą kukurydzę walę, ale... Niech będzie. Hmm, chyba miałem to na kiszonkę, raczej chyba na kiszonkę to nie zrobię, nie mam gdzie silosu. Hmm, chyba raczej też się pobawię w owijanie tych belek. No to i tak, i tak sąsiad, nie wiem, na razie zastanawiam się, chyba te byki będę tutaj trzymał, ale zobaczę jeszcze. Na razie jeszcze ten sezon się przemęczę, muszę wszystko poustawiać, tam tu kukurydzę najwyżej skoszę, więc sprzedam ją i tyle. No co po prostu. Miał być trochę inny zamysł, inny wyszło. O Jezu. No mówię, będę się gubił teraz w tych klawiaturze. No, dopóki się nie nauczę na tych biegach grać. Rewersa używać i tak dalej, bo no taki tam... Dobra. Dobra. Pyk. Jedziemy dalej. I trójeczkę i ogień. Więc wszystko będzie ok. No zobaczymy. No tak, ach, tam trochę wam nagram tych takich prac pożniwnych. No nie nagrywam z tej serii, też już długo odcinku nie było, nie wiem, który to odcinek nawet jest. I jak tak e, też się zastanawiałem, to chyba raczej w Vistule sprzedam i Bizona. E, Bizona sobie kupię e, z od razu z tym stołem do rzepaku, bo raczej będę chciał iść w rzepak. Będę chciał iść w rzepak też, bo tak samo zboże tak siać, to też tak mm, denerwujące trochę, a zawsze coś by było, inna uprawa to by była. Wiadomo, sieczkarnią od razu, no bo tutaj za dużo tej słomy też nie będzie mi potrzebne, cały, cały czas tak słomy wszystko brać, więc, yy, więc będzie trzeba trochę pokombinować tutaj, tak i tak dalej tam. Bizon chyba będzie dobry, bo szukałem takiego jakiegoś mniejszego kombajna, chciałem, ale nic nie ma, ale nie będziemy szli po prostu od Vistuli do Bizona, a z Bizona nie mam bladego pojęcia na co przejdziemy, Bizonem trochę pośmigamy. No i tyle, no.
Tutaj autka się zatrzymują. No muszę po prostu się nauczyć. Dobra, z trójki nie będziemy tak, bo sprzęgło spalimy. A tak, co tam u mnie? A tam nic ciekawego. No i zobaczymy, będziemy docierać ciągnik, zobaczymy, co z tego wyjdzie. Pójdzie w, w prace polowe. Czy jestem zadowolony? Nie do końca jestem zadowolony, ale tam już mimo to, tam już nie będę się już płakał, zobaczymy. Jak wyjdzie, no cóż, dzisiaj robótka była od rana drzewo pociąć, będzie trzeba później porąbać, no więc robótka była. Nie nudziło się. Z rana teraz ładna, ładna pogoda, teraz jak ładne słoneczko świeci, ale mówię, nagram dla was. Chociaż ten no, odcineczek jakiś, żeby był. Na weekend. Dzisiaj go wrzucę, będziecie mieli całą niedzielę do obejrzenia sobie. Będziecie mogli sobie obejrzeć na spokojnie. Tu będę musiał gdzieś ćwiartki jeszcze ustawić, ale to zobaczymy. Ćwiartki, no to tak jak mówiłem, to żeby przemienić na polowe i te. I drogowe. Tam mam na drogowych ustawione, tych na tych szybszych. To zająca mam ustawione. Tutaj zajedziemy. Opuszczamy i ogień. No tam nie wiem, czy na trójce się sześćdziesiątką zaraz, czy raczej nie, chyba, ale pewny nie jestem. No ja ogólnie, ja trzydziestką to na czwórka, czwórka, piątka. Praktycznie czwórką się robi w polu, piątką tak jak bronowanie, bo tak to poza tym nic innego idzie. Idzie robota? Idzie, no. Poza tym nic innego nie idzie. To jak będę na trójce przejeżdżał, więc chyba dobry bieg będzie. Tak mi się zdaje. No. No, piesek wyszedł na spacer. No i tak, byczki będziemy hodować. Muszę że jakąś przyczepę do zwierząt przynieść, bo żeby było czym przetransportować te zwierzaki. No więc dobra, nie wiem, tak się zastanawiam też, czy nie wrzucić tego moda na tam na lepsze, na mniejsze zwierzęta, co to teraz ten mod taki wyszedł. Tak się właśnie zastanawiam, czy by z tego nie skorzystać, ale no nie wiem właśnie, może wrzucić. Zobaczymy, co się stanie. No na razie, no póki tam, bo na tamtej serii, no to mam przecież te zwierzęta, no to wiadomo, już tam już trochę tak lipawo, ale dobra. Tu sobie przejedziemy.
Zaraz by iść, może co, co by tutaj porobić, może coś by jeszcze ciekawego, ale nie chcę się, ręce już mi trochę bolą. Więc nie wiem, czy mi się chce co dzisiajkolwiek robić, czy się uwalić i poleżeć, o, najlepiej. Odpocząć trochę. No zobaczymy. I też czekam na tą, na spawarkę. Zamówiłem sobie spawarkę elektrodową, ale taką, no, z mniejszym amperażem, bo mówię, chciałem kupić sobie Migomaga, ale mówię, po co mi Migomag, jak ja tyle wydam kasę, ja będę używał go rzadko, a tutaj mam akurat jedną blachę do spawania, że mi jest potrzebna, e, potrzebny mniejszy amperaż, że tam patrzyłem, że jest mniejszy amperaż, więc powinno mi się tutaj e, udać to, zaspawać to, no bo mówię, o, tutaj belki jeszcze zapomniałem wziąć, będę musiał je zgarnąć. No bo no tam co spałem, no to ja mam tylko dziewięćdziesiąt amperów skręcone na maksa, no. To, to jest stara, jest, nie, nie mogę nic więcej zmienić, że dziewięćdziesiąt za dużo jeszcze jest. Jak tam możliwość tam mam od trzydziestu, więc no to już jest trochę lepiej, także się nie, bo mi jest sześćdziesiąt amperów tutaj potrzebne, żeby to zespawać. Mniejszą elektrodą oczywiście. Ale no niestety nie wszystko chciało tak współpracować. No, zapominam się teraz, że na S wciskam, ja nie lubię na S wciskać. Ach, czwórka za dużo, dobra, na trójeczce niech będzie. Zakręcimy sobie ładnie. Mówię, ciągnik, z którym mi jest potrzebny, akurat mam teraz tą czterdziestkę i sześćdziesiątkę, czterdziestka jeszcze rozrzutnik będę musiał przejechać się zobaczyć. No trochę gotówki mam, jaki rozrzutnik kupić. No trzeba by było jechać może do jakiegoś sąsiada, zobaczę jak tam ogłoszenie jest, to może jakiś sąsiad będzie miał, to może w następnym odcinku pojedziemy odebrać ten rozrzutnik. I zobaczę jakiej cenie, czy mi wystarczy na ten rozrzutnik jakiś mały, tak na razie, żeby było tam te, z tych kurników zabrać e, tą słomę, obornik znaczy, i przywieźć tutaj, no bo trochę tego obornika bym rzucił teraz. Nie powiem, że nie. Ale zobaczymy tam. Dobra, i jedziemy elegancko. Dobra, już tam chyba was nie będę zanudzał mm, tą e, pracą pożniwną. Bo to jednak trochę mi zejdzie jeszcze, ja tu sobie porobię na spokojnie, już w następnym odcinku raczej już będą siewy jesienne. Bo raczej nie będę wam nagrywał z tego rzepaków, bo mam w planach na tamtej serii siewy rzepaków nagrać. Więc nie wiem, no tak trochę tak bez sensu by było wtedy.
Nagrywać tu i tu rzepaki, a mi się teraz ułożyły, że w tym samym czasie będę miał dwie serie. No, no, tam będą e, właśnie też prace, tam siewy będą i tutaj siewy, no tak mi się ułożyły teraz, no, no co się poradzi. Nic się na to nie stworzy. Wiedziałem, że to kiedyś tak miało nastać i tak miało być i tak niestety nastało. Tutaj, dobra, elegancko. Dobra, wyjedziemy tu kawałek. Dobra, zapniemy do przodu. No jakoś na tych biegach, no będę musiał się nauczyć grać, no tyle wam powiem, więc trochę będę się wkurzał, trochę będę się zapominał, ale wybaczcie. Ale tutaj na polskich maszynkach, no, no nie da się inaczej grać, no bo <laughs> sam sobie ciągnik chce dobierać bieg, więc wiadomo, jak tu masz stabilny bieg rzucony, to jedziesz cały czas tym biegiem, a nie kombinujesz. No cóż mogę wam więcej tutaj opowiadać, więc tak jak powiedziałem, żegnam się i do zobaczenia w kolejnym odcinku. Cześć, na razie, pa.